Gniezno, pierwsza stolica Polski, miasto świętego Wojciecha, miasto królewskie, miasto otwarte, miasto turystyczne. Ale czy na pewno? Wjeżdżając do Gniezna od strony Poznania mijamy trzy tablice. Dzięki nim dowiadujemy się, że przekraczamy granicę miasta, że jest monitorowane oraz że w centrum znajduje się strefa płatnego postoju. Dla tych, którzy nie wiedzą, jaką wartością historyczną dla Polski jest Gniezno, nie czeka żadna zachęcająca informacja. My wiemy, więc postanowiliśmy się zatrzymać na najbliższym parkingu w okolicach katedry. Tam przywitała nas tablica informacyjna Powiatowego Centrum Informacji Turystycznej, na której przedstawiono plan miasta oraz wiadomości o Gnieźnie i najbliższej okolicy, napisane także w języku angielskim i niemieckim. Rozglądając się, widzimy jedynie opuszczone od kilku lat pomieszczenia P T T K oraz zamknięte budki z pamiątkami, które za szybami czekają na kolejny sezon turystyczny. W poszukiwaniu informacji turystycznej trafiamy do jej siedziby przy rynku, gdzie przedstawiona nam zostaje oferta, z jaką gospodarze miasta kierują się do gości odwiedzających Gniezno.
Jest to oczywiście oferta z dużym naciskiem na historię, ponieważ to, to jest jakby tutaj najważniejsze, jeżeli chodzi o nasze miasto. Co, co oferujemy? Zrzeszamy przewodników, którzy, którzy oprowadzają po tych najważniejszych punktach miasta, czyli katedrze, Muzeum Początków Państwa Polskiego, Muzeum Archidiecezjalnym, po, po samym mieście. W przeciągu ostatnich dwóch lat powstały nowe szlaki tematyczne po mieście, które właśnie są adresowane głównie do turystów indywidualnych.
Jak się jednak okazuje, przeciętny turysta zatrzymuje się w Gnieźnie na dwie godziny, góra trzy. Czy wynika to z faktu, że nie wiedzą, co można ciekawego jeszcze zobaczyć w mieście? Sprawdzając miejsca, w których mogą zatrzymać się turyści w trakcie zwiedzania Gniezna, dowiadujemy się, że właściciele hoteli sami często informują o atrakcjach, które warto zobaczyć.
Turyści pytają o to. Zazwyczaj kierujemy ich do katedry bądź do punktu informacji miejskiej, która znajduje się przy rynku.
W podobnym tonie wypowiadają się właściciele lokali gastronomicznych zlokalizowanych w pobliżu katedry.
Jest katedra, jest muzeum, jest Dolina Pojednania. Klienci często też pytają o, o okoliczne ciekawostki. Decydują się często na Biskupin i na Ostrów Lednicki.
Przepytując inne instytucje zajmujące się ruchem turystycznym na terenie miasta, dowiedzieliśmy się, że materiały promocyjne do nich nie docierają. Często właściciele sami muszą wykazać się inicjatywą i przejść się po foldery i ulotki do Urzędu Miasta. Zainteresowani tematem wybraliśmy się do urzędu w celu dowiedzenia się, w jaki faktyczny sposób są dystrybuowane materiały promocyjne.
Dostarczamy do hoteli, w punkcie informacji turystycznej znajduje się, każdy, kto potrzebuje, może zabrać. A poza tym chcę powiedzieć, że również bardzo szeroko wychodzimy z informacją turystyczną na zewnątrz. Bierzemy udział W targach w Berlinie turystycznych, znane światowe targi. Jeździmy do Cannes, znowu wygraliśmy grant, będziemy prezentowali się w Cannes po raz kolejny, będziemy promowali nasze miasto. W miastach partnerskich zostawiamy broszury, by udostępnić naszym partnerom.
Trudno jednak wywiedzieć, czy taka forma promocji odnosi faktyczne skutki. Większość właścicieli hoteli czy obiektów związanych pośrednio z branżą turystyczną twierdzi, że systematycznie spada ilość odwiedzających miasto. Powodów do narzekania na brak zwiedzających nie mają za to pracownicy Muzeum Początków Państwa Polskiego, którzy ze swoją ofertą wychodzą nie tylko do turystów, ale także mieszkańców miasta.
Jeśli chodzi o, o ruch turystyczny, w sezonie jest on bardzo duży, wzmożony. Dodatkowo to, co my oferujemy, zwiększa go, bo po prostu odpowiadają na to, co my proponujemy, czy to są właśnie dodatkowe lekcje, jakieś akcje edukacyjne, eventy na zewnątrz. Wtedy tych odbiorców jest więcej.
Niemniej także do gnieźnieńskich muzeów nie docierają żadne materiały promocyjne miasta czy powiatu. Muzealnicy przyznają jednak, że chcieliby, aby oba samorządy aktywniej włączyły się w ich działania, co na pewno przełożyłoby się na zwiększenie atrakcyjności obu placówek.
Na pewno bardzo dużym wsparciem byłoby, gdyby taka była bardzo konsekwentna, szerzej rozumiana, taka otwarta jakaś polityka współpracy pomiędzy samorządem miejskim, samorządem powiatowym. Myślę, że to byłoby wsparciem dla naszej oferty, dla działań obu samorządów.
Choć jeszcze trwa zima, to małymi krokami zbliża się kolejny sezon turystyczny. W tegorocznym budżecie miejskim przewidziano między innymi przebudowę gnieźnieńskiej fontanny na rynku, co zapewne wpłynie pozytywnie na walory estetyczne tej części miasta. Szkoda jednak, że tym sposobem nie uda się sprawić, by turyści mogli zatrzymać się w Gnieźnie na dłużej lub niekiedy po prostu do niego zjechali, zamiast omijać je bokiem.